Kurwa, po ciemku, kurwa, mam film oglądać, kurwa, ja pierdolę.
Przyjechał pan stwierdzić zgon?
Działa.
Wszystko działa?
Działa i oglądaj.
No dobra. E, tylko kurde mi tam czata załóżcie, kurde. No.
Masz zakaz wypierdalania wszystkich kamer nawet z kuchnią.
Dobra, spokojnie daj, kurde.
Żadnej kamery nie wyłączaj.
Dobra, daj, kurde.
Bo potem się psuje.
Dobra, daj, daj czata.
Pan
Daj czata. Żeby widzieli.
Muzyka.
Ja pierdolę. Kurde.
Nie ma czata, bo zgasiłeś światło. Masz karę jeszcze.
No bo... No.
Jeszcze masz karę.
Dzisiaj tylko. Tylko dzisiaj. Jutro by miał normalnie. Odblokowane wszystko.
Oglądamy Ariusz, nie zagaduj nas.
No wiem, kochani. Ja się wczoraj tak wkurwiłem, naprawdę.
Przykro mi, ale nie mogę z całą pewnością uznać, że śmierć nastąpiła z przyczyn naturalnych.
Kurde, tylko... Tylko elektryki, kurde, palę.
Pańska córka...
Nawet, kurde, nie mam, kurde, dostępu, kurde, do... do komórki. Ale do, kurde, do dwudziestej czwartej wytrzymam.
Kara zostaje przedłużona do piętnastego października.
Ojcze Moore?
No to, kurde, bo...
Zamówić fajki taksówką?
Pojedzie ksiądz.
Nie, to do trzynastego ma być. A nie do piętnastego. No.
Zdjęcia. Co spowodowało śmierć?
Umowa była do trzynastego, kurde, nie do piętnastego.
Proszę powiedzieć coś o tych egzorcyzmach.
Do piętnastego.
No to kurde, wyłączam.
Jesteśmy przed samochronowi.
Uzależniony jesteś od telefonu, dlatego cię testujemy.
Nie rozmawiałem z ojcem.
Cię.
Zmiana planów.
No ta też, zmiana planu będzie, kurde, do piętnastego nie będzie, kurde, e, e, tego.
Staramy się Potrzebny nam chrześcijanin, najlepiej katolik znający bezprawe od polskiego Ktoś, kto mądrze
Z wami, z wami, kurde, wiecie.
W końcu
Do trzynastego ma być, kurde, a nie do piętnastego.
Ethan Thomas.
Słuchajcie się, kurde, planu.
On jest katolikiem, metodystą.
Zamknij ryj w końcu i spierdalaj.
No to spierdalam będę.
Właściwie mieszka w kościele.
Zaraz.
Byłeś, a będzie kara do osiemnastego.
Uczciwy. Ale w sądzie żaden z niego baran.
No to kurwa wypierdolicie
Nie
Dobra, cicho bądź Mariusz.
mi sprzęta, kurwa.
Dobra, dorwać go.
Dzieciaki, kurwa.
Będzie głównym oskarżycielem. Reżyser.
Miał być do jutra kara, to miała być. Nie ma być przedłużona.
Nie.
Za twoje zachowanie przedłużam karę do osiemnastego.
No to kurde, z, pre z prezesem kurde rozmawiaj teraz.
Oglądasz czy mam wyłączyć?
To się nazywa ambicja, nawet pijąc pracuje. Znacie organigramy?
Rozmawiaj nie ze mną, tylko z prezesem.
Oczywiście. Byłem pewien, że Van Hopper
Czy przedłużona będzie?
System się sprawdził i tyle. Przepraszamy na chwilę. Słyszałeś o tym księdzu?
Prezes nie ma nic do gadania, my tu
Tym od egzorcyzmu.
Ma!
Coś mi się obiło o
rozdajemy karty.
Ma!
uszy. Zarzucają mu nieumyślne spowodowanie śmierci.
Bo prezes kurde ma kurde wszystko do działania.
Zaproponowali alkohol. Nie zgodził się. Nawet nie
Wszystko.
Nie.
Nie wy.
Archidiecezja jest dla ciebie.
Nie wy!
E nie ma.
Dlaczego?
Tylko włodarz,
Bo jak wszyscy śledzili sprawę Van Hoppera, jesteś wyższa, przekonująca.
sponsor i ja mam do gadania. Nie wy.
Więc chcą, żebyś przekonała księdza.
Kierownicy.
A jak się nie zgodzi?
Czy, czy kurde takich kurde pseudo kierowników.
Ta sprawa śmierdzi. Osoba bliska by jej nie tykała.
Prezes chuja znaczy robimy spisek.
Adopcja Van Hoppera stała się wschodzącą gwiazdą.
Tak, robicie. To róbcie.
Więc przedłużamy karę.
No to dobra, to przedłużajcie.
Daj mi chwilę.
No to se róbcie. Ale dajcie mi film obe- obejrzeć, to dobra? Spisek, kurwa.
Kara do dwudziestego października.
No i dobrze, kurde, do dwudziestego.
Włodarz przekazał nam swoje obowiązki, przedłużamy karę do pierwszego listopada.
Gdzie? Włodarz tu zadzwoni, kurwa. Bo bym blokuje gdzieś, kurde, telefon. Włodarz ze mną nie ma, kurde, styczności, kurde, kontaktów. Ale widzisz.
Mam wyjebać streama, kurwa?
Daj, daj, kurde, filma. Bo jak nie, to kurde, do dwudziestego, kurde, nie będę, kurde, na czacie, kurde, nie będziecie mnie widzieć.
Chcesz suszy na tydzień?
No, może być. Tylko dajcie muzyczkę. Tak, dajcie mi, mi kurde, filma.
Jak stream zostanie ruszony, kara zostanie przedłużona do dwudziestego pierwszego listopada.
Dobra, dajcie, kurde, muzyczkę tego filma, kurwa, no do, do chuja pana, kurwa, bo naprawdę.
Startóweczkę? Nie, bo masz karę.
Karę to, to mam do jutra. A jak coś, to kurwa se zmienię numer telefonu i kurwa se kurwa internet se zmienię też, kurwa. Zobaczycie. Za tą karę.
Do dwudziestego października masz karę.
No to kurwa do dwudziestego października ma karę, kurwa, dobra. Dobra.
Ciekawe, czym zapłacisz.
Nie wiem.
Gadaj dalej, to do Wigilii będzie kara.
No zobaczymy.